Tak, proszę, tutaj oto ta pani się pruje, że tu jest adres dostawy. Witajcie dnia kolejnego, mamy 9:08 pauzy, robimy rozpoczęcie i ruszamy. O Jezu, człowiek musi się rozbudzić. Powiem wam, że chyba się starzeję, bo coraz gorzej mi się wstaje. Albo muszę więcej zacząć spać. Może 7 godzin to jest za mało. 8:19, budowa, budowa. Niemcy całe życie coś budują. Niszczą, budują, cali oni. 9:44 i korek. 41 minut do pauzy i dobrze. Bo już kurde, coś nie gryzie ta jazda dzisiaj za bardzo. 25 minut do końca tacho, pierwszej szychty, czyli pierwszego 4,5 godziny jazdy ciągłej. Zjeżdżamy tu, mamy 250 km jeszcze do granicy szwajcarskiej, a tam na granicy szwajcarskiej niech się wszystko odprawi. Tam srutu tutu, rolka drutu, to i tak pauza wychodzi, więc nie wiem, jakaś szybka drzemka, od człowiek coś jakiś niemrawy dzisiaj jest. Ma ciśnienie niskie, bo zero motywacji. Gabaryty? A teraz żeby my tu się zmieścili jeden koło drugiego. Nie musimy stawać tak, ale jak już jest miejsce, to staniemy. Pauza, pauza i po pauzie. Nawet już trochę wyjechane jest. No tu już nie ma co się za dużo rozdrabniać nad przejechaniem tutaj tego odcinka po Niemczech. Taki może wejście tego odcinka takie główne to będzie po prostu granica szwajcarska, może jak tam się dostać. No, to też nie jest nic skomplikowanego, to nic nie jest nic skomplikowanego, tylko trzeba to wiedzieć. Odprawić się na granicy, gdzie iść może, jak to załatwić szybko, sprawnie i bezboleśnie. A więc tak, dojechaliśmy już tutaj do naszego przejścia granicznego w Thayngen. Mamy wyraźnie tutaj narysowane, jak mamy się poruszać, którymi pasami. Nie jest to skomplikowane. Jest to małe przejście graniczne, ale takie dosyć ułożone, jak ja bym to powiedział, bo niektóre to są takie po prostu, gdzie wjedziemy i jest tylko tam duan i możemy sobie wziąć pieczątkę i to, i to, a odprawić się musimy jechać całkowicie gdzie indziej na spedycję. Tam był kiedyś taki film, jak z Francji przejeżdżałem taką małą granicą do Szwajcarii. Tu na miejscu mamy wszystkie agencje celne i tutaj wedle znaków dalej udajemy się w prawo na przejście graniczne CH. Naprawdę nie jest to skomplikowane.
Kto jeździ, ten wie, a kto nie, to się dowie. Kolejne powtórzone jest tutaj tablica. Na prawo pojazdy ciężarowe, na lewo osobówki i autobusy. A my tutaj po przejechaniu tego odcinka od ronda ciągle kierujemy się na Zoll Douane. Ludzie przejeżdżają swobodnie, nie trzeba się odprawiać, ale no towar musi się odprawić. A jeśli byśmy jechali po prostu tranzytem, to też przelatujemy normalnie, o ile mamy boksa uruchomionego tutaj na Szwajcarię, to możemy przejechać tutaj lewą stroną i normalnie jechać jako tranzyt. Nigdy nie jechałem tranzytem przez Szwajcarię, jest to drogi kraj do jazdy, tam euro wychodzi, albo już teraz zależy po kursie, trochę może ponad euro za jeden przejechany kilometr, co jest dużą stawką, więc my tutaj jeździmy po prostu tylko tyle, ile trzeba się rozładować. I tak, tu lewa strona jest zakaz, więc H-import też chyba faktycznie trzeba przejechać przez ten parking. Nie powiem wam, bo my nigdy zawsze tutaj zajmujemy się import, eksport, nigdy tranzyt, ale tutaj znaki wyraźnie sugerują LKW, czyli pojazdy ciężarowe i musimy tutaj trzymać się prawej strony. Tam lewy pas przy barierce jest też dla ciężarówek tranzytowych, czyli po prostu wjeżdżamy, pokazujemy dowód, czy też nie, bo wjeżdżając tutaj na import trzeba pokazać dowód, no ale my tutaj jesteśmy na imporcie, jesteśmy właśnie na parkingu tutaj już granicznym i z dostępnych miejsc musimy wybrać sobie jakieś miejsce, na czym ja się aktualnie skupię i zaraz do Was wracam. No i jeśli stoimy, no to dokumenty, jakie potrzebujemy oczywiście do odprawienia, to jest komplet CMR, typ deklaracji jedynka, no fokusuj się tutaj, którą to wszystko Wam otwiera spedycja w Polsce i do tego muszą być jeszcze faktury, tak, no wartość towaru, który przewozicie od nadawcy, sprzedawcy, to zwał jak zwał, idziemy. A, no i rozjechaliśmy się po drodze jeszcze z moim bratem, bo on jechał na przejście graniczne w Basel, Bazylei, a no ja jechałem tu na Thayngen, także jesteśmy już osobno. Opłaty drogowe za przejazd Szwajcarią można uiścić też manualnie przy pomocy karty drogowej przypisanej do pojazdu. Pobieramy ją za pomocą dowodu rejestracyjnego i licencji. Tutaj w budynku obok, zaraz pokażę, wkładamy ją potem do tego automatu. Drukuje się nam kartka, wpisujemy na niej przebieg i po powrocie z trasy na granicy wpisujemy przebieg, który po prostu zrobiliśmy po Szwajcarii. Nasza spedycja znajduje się akurat po stronie szwajcarskiej, przez to trzeba przejść granicę i przejść też na drugą stronę jezdni, na stronę szwajcarską. Nie macie się czego obawiać. Jest swobodny przepływ ludzi, możecie przechodzić tą granicę w tą i z powrotem ile chcecie. Nikt nie zwraca na to uwagi. Tu liczy się clenie towarów, po prostu pobieranie opłat celno-skarbowych. Nie ma obowiązku korzystania z jednej spedycji. Każdy towar, każda spedycja w zależności od ilości towarów sugeruje swoją cenę clenia usługi za to, więc Agencji jest więcej, akurat było zdjęcie tutaj, więc wklejam. Jakby ktoś szukał, podesłać link. Tutaj jest cała rozpiska. Po wszystkim udajemy się do tego szarego budynku, gdzie po prostu col zamyka cały proces clenia towaru i również w tym budynku wchodząc, kierując się schodami po lewej, wchodzimy na piętro do góry i tam po prostu możemy pobrać, nie pamiętam już czy w automacie, czy przy kasie, po prostu tą kartę, gdzie możemy za pomocą tej karty uiszczać opłaty za drogi w Szwajcarii, jeśli nie mamy systemu GPS. No i po tym wszystkim wjeżdżamy już sobie normalnie do Szwajcarii. Nie jest to nic skomplikowanego, jak mówiłem. Nie nagrywałem tego z głosem, będę to jakoś... Mam nadzieję, że wyszło to dobrze, bo w tym momencie to już jest po tym. Jakoś to potnę, przytnę, bo coś opowiem, coś dokleję. BHP po szwajcarsku. Lata jak w cyrku tam na tych zawiesiach. Kurczę, czasami cierpliwość trzeba mieć dużą, niebiańską. Tłumaczę pani koleżance, że w Liechtensteinie to nie jest liczba kontenerów podana, tylko numer statystyczny po prostu tego kontenera, bo ja sam kiedyś to przerabiałem, też mi nie pasowało, ale tłumaczę i tak jak umiem, i na translatorze, i nie, ona nie, to tak nie, gdzie jest drugi kontener, pokaż mi to, gdzieś masz drugi kontener. Idę, pokazuję, mówię, statistic number, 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 kurwa, już nie wiem, jak po chińsku nawet. No nie, no musiała obdzwonić wszystkich świętych i musiałem stać tu 40 minut, żeby mi powiedziała, ja, okej. No tak jest. Godzinę mamy 17:18. Boss mówi, że rozładują. Ja wierzę na słowo zawsze. Słowo droższe od pieniędzy, więc jedziemy. A czy rozładują, czy nie, no to większego znaczenia nie ma, bo i najwyżej zostaniemy tam. A jak rozładują, to pojedziemy jeszcze na trzeci. No tam to już nie wierzę, że rozładują nawet jako osoba prywatna. O, przejechałem przez przejazd i znowu się wyświetlił błąd. Ale zgaszę, odpalę. Czy raz docisnę kabel i jest dobrze, ale jak gdzieś jest zawracanie ostre czy coś, no po prostu jakaś żyła jest wyżyłowana już. No i tu mamy właśnie dostawę kontenera do gospodarza jakiegoś i jedziemy na zakaz ciężarowy. Ale no patrzyłem, nie ma innej drogi, żeby to objechać, więc jedziemy. Nie wygląda to jakoś mega tragicznie, ale no po prostu przez to, że jest to jakiś tutaj teren osiedlowy, to jest wprowadzony zakaz. To już totalny jest zakaz. Ale w razie czego się przecofam na zastrzał tutaj. Liczmy na to, że się uda. Bo jak to mówią, wiara czyni cuda. Najwyżej cofamy, no co. Tak, proszę, tutaj oto ta pani się pruje, że tu jest adres dostawy i jest porysowana kostka, także proszę ustalać inaczej adresy dostawy. Doszło tu do wielkiego dymu sąsiedzkiego.
Ale mnie zagotowała ta babka, nie? No jak mnie obszczekała, kurwa. Moja wina, że ktoś se tu kontener kupił i że kurwa dzielą podwórko. No już chyba nie będą dobrymi sąsiadami teraz. Faktycznie kawałek zostawiłem w paru miejscach gumę od tutaj skręcania oponą, no bo nie idzie inaczej niż w miejscu, no ale no to kurwa się myśli do chuja, gdzie się zamawia takie rzeczy, co to myśleli, że to pick-upem przyjedzie? Jeszcze ty mnie gdzieś tu wprowadź tylko, kurwa, mam nadzieję, że masz więcej mózgu. Jesteśmy tu u kolegi na placu. Rozładunek dalej wygląda tak samo, musimy przednią ścianą rozładować. No transport to nie jest bajka, ale chociaż okolica to jest dosyć bajeczna. Też żeby nie było niejasności, to ja nie było tak, że ja sobie wjechałem, spojrzałem sobie na to podwórko i mówię: o, jaka piękna kostka. Zawrócę sobie, to znaczy się wyłamię się, tu ściągniemy kontener. Co to tak kurwa szumi, to taki asfalt chyba jest. Oby. No i co? No i przychodzi Hermiona, pani Hermiona od koników, co sobie kontener zamówiła, nie wiem, do kiszenia siana czy do czegoś i mówi, tak, nie ma problemu, pan cofa, pan tu cofa, sobie tutaj tak, ja mówię, pokazuję, jak to trzeba zrobić, żeby to ściągnąć, nie ma problemu. No to ja zrobiłem co trzeba i wychodzi jakaś Helga, kurwa, na mnie szczeka. Mówię, majne problem? Wow, no tak, no na policję chciała dzwonić. Telefon jej podałem. No to się jej głupio zrobiło. Zaczyna mnie nagrywać, no to kurwa też ją nagrałem, nie? To nie jest tak, że ja zjechałem i kostkę jej jakoś tam zbrukałem i sobie nic się do tego nie mam. Tak mi kazano po prostu. I kończymy ten odcinek i zapraszamy już jutro o godzinie 10. Pozdrawiam was serdecznie. Hej!